Strony A C P T V, to kolejny odcinek z Brawl Starsa. Dawno nie było, widzowie kochani, nie wiem, cztery miesiące temu był ostatni odcinek. Bo jeszcze dalej nie pamiętam. Przepraszam, zasywana, jestem niewyspany. A dzisiaj, kochani widzowie, będziemy testować kolejną postać. Już mam w sumie pięćdziesiąt postaci. A tym razem jest kolejną postać Shaden. Kolejna postać to tak się nazywa. Sa Sahaden. Sahaden, nie wiem. Dajcie mi znać w komentarzu, czy macie tą postać. O, tu macie nazwę tej postaci. Pewnie macie, może macie, nie wiem. Dobra, masz, to testujemy postać, zobaczymy, jak ona się da radę. Dajcie mi znać w komentarzu, że to postać macie. Bo ja już mam, jeśli kolejną postać mam nową, ale to będzie w kolejnym odcinku testowana. Jestem ciekawy, o, o właśnie, jak to atakuje. Hmm. Sobie takie to taka postać. Dajcie mi znać w komentarzu, że ktoś ma tą postać. Jeszcze jedną mam do testowania, ale to będzie już w kolejnym odcinku. Kurde, normalnie nie wiem, co to za postać jakiś, kurde. O. Ajajaj. H P mało mam. A kuko. No. O, zginął. Zginął. O kurde, nie widziałem tego. A, i kolejna. E, daję radę. Nawet widzowie wam powiem. Ciekawa postać. Ciekawa postać. O, wygrałem. <laughs> Wygrałem. Tak ta postać wygląda, widzowie. Nie wiem, czy ktoś z was ma tę postać. Widzowie, dajcie jeszcze nas w komentarzu, kto z was ma tę postać. Bo ja ją pierwszy raz widzę. Pewnie nowa dodana została.
Zagramy się jedną rundkę. Mi się zdaje, że to nowa postać widzowie, bo w poprzednich sezonach tej postaci nie było. Jeśli jedną mam do testowania, to będzie kolejna odcinek. Stosowałem postać. Uuu, przepraszam, że się jestem niewyspany. Katar mam, kurczę, że przeziębiłem. Widzowie, zapraszam was na, na drugi kanał na temat wędkarstwa. Dobra, mamy, mamy to. Nie, nawet dobra postać widzowie, kurde. Dobra jest postać, dopóki mam mm, tym ranki mniejsze, a później większe to będzie już nie ta postać będzie. Ej, katar będzie. Widzowie, kursy nawet fajne. Fajna postać. Podoba mi się. Oceniam ją z wyglądu. Fajny na wygląd ma. Wygląd mi się jej podoba. Widzowie. Czeka. Kit, kurde. A. A Ultra tak też ma fajny widzowie. Przez rundkę się też zagramy tej post tą postacią. Gdzie jest ten dziad się schował tam. Myślę, że ja się nie widziałem. No. Jest. <laughs> Widzowie, patrz. Fajna, po, faj, fajny wygląd jest, podoba mi się. Wygląd dziesięć na dziesięć ma. Taki D J by jaki był. Taki D J. Tak to wygląda, jakby jakiś D J był taki sobie. Nie wiem. Dajcie mi znać w komentarzu. Dajcie mi dziesięć łapek w górę, jak chcecie więcej odcinków z Brawl Stars. Testowana postać jest. Za jedną to testowana postać, a to już w kolejnym odcinku będzie, nie wiem kiedy, ale będzie na pewno. Na razie testujemy jedną postać. Mhm. Dawno odcinku z tej gry nie było, nie wiem, czy z miesiąc temu ostatni odcinek był z tej gry. To już kawał czasu widzowie. O kurde, dziad jeden. Aj, zaś chyba zgun. Nie nawalaj się.
Kurde, dwóch na jednego to pan Dałuseko. O kurde, i miocz. Otworzyło mnie. Dobra, poszło. Poszło. Wielkie starsze. No, nawet fajna postać w sumie. Taki dzisiaj jakiś przyszł. Dzisiaj. Kurczę, dawno postaci nie wylosowałem sobie. No jeszcze jedną rundkę zagramy. Będziemy kończyć odcinek. Będziemy kończyć odcinek. No, Primo już idzie na mnie. No, szybko mi nie dostanie się Primo. Mm. No to chyba będzie po mnie już sobie. Albo, albo nie. Dałem radę jakoś. E, Primo! A kurde, jestem. O, aj mnie zabił. Myślałem, że dam radę, a jednak nie. Jednak oni mnie dobili. Ale oni mnie dobili. Myślałem, że ja dam radę, jednak nie udało się. Mm. O kurde. Mm.
No, daję radę, kurczę, bo dobra postać na razie. Na razie widzowie powiem, dobra postać, dziesięć na dziesięć. Wygląd mi się tej postaci podoba. Patrzcie, widzowie, tak się z dziadami jedzie. Czyk, czyk. Wielkie starsze. Fajna postać, dobra, dobra, poda cukami dziada. Dobra postać, widzowie. Kurde, myślałem, że to będzie, będzie najgorsza postać, ale jednak nie. Fajna postać, dobra jest. Gdzie ten dziad? Tu jest ten dziad. Chodź tutaj. Zapraszam na taniec. I wygrałem. I mamy wygraną. Fajna postać, kurde, podoba mi się. Chciałem, podoba mi się. Podoba mi się. Podoba mi się. Klejnoty. Kurczę, nie ma. No może postać będzie, będzie? A, myślałem, że postać jednak nie. O, może postać będzie, będzie? Nie, nie udało się. No, myślę, że postać wylosuje, a jednak się nie udało. Jeśli mam jedną postać do testowania. Będzie w kolejnym odcinku. Dobra widzowie, dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania, no i oczywiście mi nie bałem jeszcze.